Hejka kochani, witam Was na moim kanale w dość nietypowym filmiku, dlatego że dzisiaj będę pakowała prezent dla mojej przyjaciółki. Przygotowałam sobie taki olbrzymi karton i pewnie się zastanawiacie, po co mi jest aż tak duży, ale za chwileczkę zobaczycie, bo mam super plan. W środku mam już balony, zaraz pójdę jeszcze po hel, no i po gwóźdź programu, czyli sam prezent. Tutaj w tym wielkim czarnym worku oczywiście nie ma człowieka, <laughs> tylko coś innego, chociaż rozmiarowo jest to podobne do człowieka, bo tutaj jest złożone w pół. Może się domyślacie, co się w środku kryje. No i zaraz zobaczymy, czy dobrze myśleliście, bo ten worek muszę rozpakować. Rozpakowuję worek. Muszę go najpierw rozciąć. To nie jest pierwsza warstwa, którą tutaj muszę rozpakować. Ale super! O, ale jestem zadowolona, to był mój wymarzony prezent. Chciałam go już wcześniej zrobić, ale teraz jest ta idealna okazja, czyli właśnie urodziny mojej przyjaciółki. O, odrzucam tą część. I tutaj jest wielki przyjaciel, zobaczcie! Jest to olbrzymi misiu. Odpakuję go. E, tutaj. A może go nie odpakuję? Teraz się zastanawiam, czy tego misia rozpakować z tej folii, bo tutaj jest tak związana, czy wsadzić go właśnie w tej folii do kartona, ale muszę zobaczyć. O, najpierw wyjmę balony. Muszę zobaczyć, jak on się do tego kartona zmieści. To jest największy, jaki miałam. Zawinę te boki kartona tutaj do środka. O, jeszcze jeden. E, no i mam nadzieję, że nasz misiu się tutaj zmieści, bo to był największy karton, jaki tylko miałam. No a miś ma ponad metr sześćdziesiąt, e, jak tak będzie stał. Więc teraz tutaj go upchnę najpierw. O, jaki ty jesteś duży i mega ciężki, on jest ultra ciężki. Upycham cię najpierw w tył. A, zmieścił się! Ale super, patrzcie, nasz misiu się zmieścił, chociaż karton <laughs> pęka w szwach. Y, to ważne, że się wcisnąłeś. Dobra, ja tutaj rozwiążę u góry tą folię, ale nie będę jej całkowicie ściągać. Rozetnę, bo tutaj jest tak związana. O! Ale on jest miły. No ale to nie dla mnie, więc nie będę go tutaj dotykać, dobra. Teraz mu wyłożę łapki, żeby tak sobie wygodnie siedział. O, w naszym kartonie. O, patrzcie, taki rozłożony misiu. E, tą folię sobie jeszcze z tyłu trochę upchnę.
Zobaczcie, ten misio ma tutaj takie fajne uszy, w ogóle on jest bardzo fajnie wykonany, ma przemilutkie futerko, jeszcze na nodze miał taki ładny napis i e, takie ozdobne właśnie jakby nadruki. Tutaj na przykład ma serduszko. O, przybliżę wam, żebyście zobaczyli, bo teraz już go nie będę wyciągać. O, on tutaj ma to serduszko, taką wstążeczkę i ogólnie on jest bardzo ładnie zrobiony, jest puszysty, wszystko jest dokładnie wykonane, ma słodkie oczka, ładne uszka, więc myślę, że jest to superowy prezent. No a teraz zabieram się dalej za pakowanie. To jeszcze nie koniec prezentu, bo do środka powrzucam słodycze, które przed chwilą sobie przygotowałam. Mam tutaj Kit Kata Peanut Butter i ja tak po prostu te słodycze powsadzam gdzieś tam na boki, pod misia, żeby ona to stopniowo sobie odnajdywała. Mam również batonika Banty. Go też tutaj wsadzę. Oreo Originals. I ja tutaj wsadzę z drugiej strony na przykład. I jeszcze mam Kinder Bueno, które wsadzę może tak na dół bardziej jeszcze. O, no dobra. Planowałam wziąć jeszcze czekoladę, bo to jest zawsze taki fajny prezent, no ale Wera nie lubi. Przygotowałam sobie również bibułę, którą teraz tam ułożę w środku jako wypełnienie. O, myślę, że jest ładniuteńko. I teraz już ostatnia część prezentu, czyli balony, ale one nie będą tak po prostu nadmuchane, tylko do ich nadmuchania użyję helu, żeby one się unosiły i żeby ten prezent jeszcze fajniej wyglądał. Pompuję pierwszego balona. Niestety nie starczyło mi helu na wszystkie balony. Jak widać, jeden się pięknie unosi, a ten drugi jest trochę mniej napompowany i dodatkowo się ciągle elektryzuje do głowy misia i tak opada, więc stwierdziłam, że go odetnę i zostanie jeden balon. Właśnie misiu będzie go sobie tak trzymał jakby w rączce. No a temu podziękujemy. Papa baloniku. Zaraz opadnie z powrotem. Dobra, no ale jeszcze do środka planuję wsadzić takiego... O, jednak się unosisz. Halo, co z tobą jest nie tak, gościu? No ja nie wiem. E, tutaj do środka wsadzę jeszcze jednego balona, takiego niebieskiego, bo on ma fajny napis w dniu urodzin. Tutaj go sobie umieszczę. Tak wygląda gotowy prezent. Myślę, że jest superowy, bo bardzo się postarałam, ładnie wyszedł. Miś jest mięciuteńki, słodki i Sama bym się ucieszyła, jakbym taki prezent dostała, tak więc myślę, że Werce się on spodoba, a ja już za chwileczkę lecę na urodziny. Ja i Misiu dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zerknijcie również na moje social media, czyli Instagrama, Snapchata, Facebooka oraz TikToka. Wszystko macie w opisie. Pa, pa!
Nothing sweeter than I'll ever find. One taste will lift me up.